Błogosławieństwo niebios zostało swojego czasu zjechane za tłumaczenie. Fakt faktem, były jakieś niegramatyczne wstawki, ale koniec końców czytało się to płynnie. Natomiast tutaj, tutaj macie tortury językowe na najwyższym poziomie. Myślę, że Guantanamo się nawet nie umywa do tego, co czuje czytelnik, czytając owe wypociny. No bo książka niby o przyszłości, a napisana językiem troglodytów z epoki kamienia łupanego, jakby tym kamieniem dostało się w łeb. Autorka nie ma żadnego warsztatu. To są wypociny. Jedyne, co nam daje, to nowego bohatera, nowy typ bohatera, zbuntowanego robota, ale reszta leży i kwiczy i jest kopana po dupie. Światotwórstwo leży. Bohaterowie płascy jak chipy. Przeskoki fabularne i chaos fabularny. Przeczytałem trzy tomy i powiem wam jedno. Gdybym czytał to i miał swoją jednostkę obronną, zastrzeliłaby ona mnie, a potem siebie.